Witam, nazywam się Mroczny Luzio. Chciałem tutaj powiedzieć odnośnie live'a, który będzie dzisiaj o godzinie 20. Wysłałem już wcześniej zapytanie, czy chcecie, aby ten live się odbył. Mam nadzieję, że będziecie chcieli. Co ja będę robił? Winaczka nie będzie, oczywiście on woli co innego, on co innego teraz robi. Będę sam. A jeśli będą jakieś zapytania do Winaczka, to ja mu to przekażę, on to tam se poradzi. Ja już go nie wspieram, bo on już nie jest tak bardzo jak dawno temu siedział przed kompem, tak jak ja. No. Więc wejdźcie tam na mój kanał, zobaczcie głosowanie, jeśli chcecie tak, jeśli nie, to nie. Jeszcze tutaj link pod tym filmikiem. Szybko, krótko i na temat. Do widzenia.